Finans poleca Nysę.
Carmen jest chyba najsłynniejszą operą w dziejach muzyki. Wystawiona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku na scenie Opera Comique początkowo została przyjęta bardzo chłodno, wręcz z lekceważeniem. Paryska publiczność przyzwyczajona do wyszukanych scen i wzniosłej tematyki zarzuciła kompozytorowi cyrkową melodyjność i wulgarność. Dopiero po śmierci Georgesa Bizeta Carmen podbiła operowe sceny całego świata. Wiele teatrów praktykuje przedstawienia przedpremierowe, czyli próby generalne otwarte dla publiczności. Taka próba, a na dodatek z udziałem uczniów Szkoły Muzycznej z Nysy, odbyła się także w naszym mieście. Uzdolniona muzycznie młodzież wystąpiła wraz z profesjonalistami, solistami, chórem Opery Polskiej i Renault Verdi Orchestra pod dyrekcją Francesco Bottigliero.
To jest bardzo dobry zwyczaj. Ja kiedyś jeszcze młody, jako młody, jeszcze jako student, brałem udział w, w Dreźnie w próbie generalnej w Filharmonii Dreźnieńskiej. Grał tam Maurizio Pollini, koncert Brahmsa z orkiestrą. Była pełna sala, po prostu nie było gdzie szpilki włożyć, że tak powiem w cudzysłowie. I było to wielkie wydarzenie. Dla nas to jeszcze wtedy zrobiło duże wrażenie, bo to był początek lat dziewięćdziesiątych. Duże wrażenie, że właśnie w tej formie odbyło się, odbył się właściwie koncert, a była to po prostu próba generalna.
Uczniowie Szkoły Muzycznej w Nysie występują jako chór oraz jako statyści. Dla młodzieży jest to ogromna przygoda.
Bardzo fajnie, e, bardzo duże emocje i bardzo fajna atmosfera.
Tak od czerwca, maja, no dość długo. Ale daliśmy radę.
Bardzo jesteśmy zadowoleni. Miło nam było spędzić ten czas.
Uczniowie musieli ćwiczyć przez kilka miesięcy. Odbyły się także warsztaty muzyczne, ale ostatecznie nie było wiele czasu na przygotowania.
No,
Jedna taka generalna, duża.
Udało się, więc wszyscy są zadowoleni.
Wszyscy nas chwalą, więc raczej było okej. A nawet jak myśmy się pomylili, to chyba nikt nie zauważył, a to nawet lepiej.
Muzyczna młodzież jest zachwycona i liczy na więcej.
Miejmy nadzieję, że jeszcze zdarzy się taka okazja, bo to jest jednak wielkie przeżycie, tak z taką ekipą całą występować. To jest świetne.
Sam dyrygent Francesco Bottigliero również uważa, że otwarte dla publiczności próby są bardzo wartościową praktyką teatralną.
No tak, to jest, to jest normalna procedura w Czechach, w Niemczech, w Polsce.
Zaangażowanie młodzieży, czyli uczniów szkół muzycznych, jest ważne, dlatego też maestro Bottigliero stara się angażować szkoły w każdym mieście, gdzie jest wystawiany spektakl.
A bez dzieci nie ma przyszłości. Ja uważam, że naj, najfajniejsza sprawa o tą produkcję jest, że dzieci, my mamy tournée w różne miasta i dzieci, jest chór chłopięcy w każdym miaście, które mają szansę współpracować z nami. I już byli warsztaty miesiąc temu, e, próbę z fortepianem, a teraz od razu, dzień przedstawienia, no jedna krótka próba z orkiestra.
Wśród widzów znaleźli się także nauczyciele Nyskiej Szkoły Muzycznej, dla których także jest to ciekawe doświadczenie.
Cieszę się, że publiczność może zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, bo nieraz ludzie przychodzą i tylko chcą być zabawiani i wszystko mieć bardzo na talerzu podane. Natomiast tutaj widać ciężką pracę wszystkich artystów tak od, od kuchni.
Jak podkreślają nyscy pedagodzy, praca nad operą wymaga ogromnej precyzji, zgrania kilkuset osób, dopracowania najmniejszych szczegółów. Czasami już podczas samego spektaklu dajemy się ponieść emocjom i zapominamy, jak wielki trud stoi za obrazem scenicznym.
To jest ciekawe doświadczenie, tak zobaczyć, przyjrzeć się pracy z bliska, z, z, obserwować aktorów, jak się zachowują.
To jest bardzo fajna praktyka, bo się obserwuje również tę pracę od, od, od podstaw, czyli tą pracę warsztatową, którą na co dzień słuchacz i widz nie, nie, nie jest w stanie dostrzec, ponieważ gotowy produkt jakby obserwuje.
Carmen publiczności się podobała. Nie przeszkadzały wcale krótkie przerwy przeznaczone na uwagi dyrygenta. Oczywiście największym hitem była pieśń Toreadora, którą niejeden zapewne zanucił, wychodząc z sali koncertowej.
Moc korzyści Forda. Ford Fiesta w ofercie Ford Multi Opcje od trzystu trzydziestu jeden złotych miesięcznie.
Autoryzowany dealer Forda w Nysie przy ulicy Ujejskiego siedemnaście. Telefon siedem siedem czterysta dziewięć dwanaście pięćdziesiąt w w w kropka bustan kropka p l.